Dzień dzisiejszy dla nas jest dniem historycznym. Właściwie można by powiedzieć, jest ukoronowaniem wszystkich naszych prac, naszych działań, ale też ukoronowaniem naszej wierności Matce Bożej. W tym roku mija 315 lat od cudu, który dokonał się właśnie w tych okolicach, gdy zaraza cholery nie dotarła do Babimostu. Gdy parafianie wespół z władzami lokalnymi, z proboszczem przeszli pielgrzymką pokutną do tej świątyni, ślubując, że zawsze będą 21 listopada, w dniu ofiarowania Matki Bożej, pamiętać o tym, co Matka Boża zrobiła, że uratowała ich od nieszczęścia. 5 lat temu, w czasie pandemii koronawirusa, gdy wszystkie instytucje były pozamykane, gdy odwoływano największe uroczystości religijne, Jego Ekscelencja ksiądz biskup Tadeusz Lityński powiedział, że właśnie w tym czasie trzeba ustanowić sanktuarium w Babimoście. Ksiądz biskup sprawował mszę świętą w Przyłbicy, my byliśmy w maskach. I wtedy wielu pytało, czy ma to sens. Ksiądz biskup powiedział, trzeba prosić Matkę Bożą, aby tak jak ponad 300 lat temu uchroniła nas od zniszczenia. Po 5 latach możemy powiedzieć, że dokonują się tutaj rzeczy niesamowite. I kiedy doświadczamy obecności Matki Bożej, doświadczamy też potrzeby uciekania się do jej świętych. Stąd nasza prośba do eminencji księdza kardynała o przekazanie relikwii krwi świętego Jana Pawła II. Stąd kolejna nieśmiała prośba, aby inna święta, o którą pytało wielu naszych parafian i pielgrzymów, święta Wita, mogła także tu zamieszkać. Nie chcemy tworzyć kolekcji, ale chcemy stworzyć miejsce, które już funkcjonuje jako miejsce, do którego przychodzimy z naszymi sprawami i potrzebami. To pielgrzymi proszą nas, to wy piszecie, to wy zwracacie się z prośbą, niech ksiądz się pomodli za moją umierającą mamę, tatę. To ja przeżywam cierpienie, proszę o mszę świętą.
Kiedy odbywają się msze święte do Matki Bożej Babimojskiej Gospodyni, ksiądz Paweł około 20 minut odczytuje intencje przekazane przez nas. To te ogrody maryjne, które są obok sanktuarium, pełne są często pielgrzymów, którzy przychodzą, aby tam na tych dróżkach odmawiać różaniec. To wyremontowany dom pielgrzyma, który także za wolą księdza biskupa Tadeusza Lityńskiego od półtorej miesiąca stał się centrum diecezjalnym ekologii, kształcenia w zakresie ekologii, aby uczyć tutaj miłości także do przyrody za świętym Franciszkiem. I te wszystkie intencje, a także już po raz siódmy odbywająca się do naszego sanktuarium diecezjalna pielgrzymka kobiet skłoniły nas, aby z pokorą prosić, byś nam, Eminencjo, błogosławił, abyś nam powiedział słowo, które będzie dla nas słowem prowadzącym, słowem umacniającym.